Mnóstwo osób przyszło w niedzielę na pierwszy baliński jarmark bożonarodzeniowy. Wszyscy wystawcy to mieszkańcy Balina i najbliższej okolicy, ale najwięcej jest tu kupujących. Przy stoiskach można kupić różnego rodzaju piękne ozdoby, własnoręcznie wykonane. Oprócz ozdób jest biżuteria.
To ile kosztuje? Tak, 95.
Wszystko to rękodzieło. Każdy może zaopatrzyć się tu w przepiękny i oryginalny prezent pod choinkę.
Kwiatkiem, dobrze.
Stoisko mieli również nauczyciele oraz uczniowie miejscowej szkoły.
Dwa razy słyszałem 50, musi 60 tutaj od pani, bardzo ładnie.
Podczas akcji zbierano pieniądze na chorą Lenkę.
60 zł za poduszkę, dwa bałwany i skarpeta. 20 mamy po raz pierwszy.
Każdy mógł posilić się pyszną, gorącą zupą i skosztować smakowitych, świątecznych wypieków.
Słyszałem 30? 30. 30, dobrze. Dwa na poduszeczki. 30, proszę.
Atrakcji było naprawdę wiele i nikt na pewno nie wyszedł stąd z pustymi rękami.